Justyna Cukier-Pigwa, dzień dobry. Witam Państwa ze studia P B C News. Moim i Państwa gościem będzie dziś Matrix sto pięćdziesiąt osiem, który opowie nam, co myśli o bieżących wydarzeniach na serwie. Jeśli przychodzą tu Państwo dokończyć wywiad, którego fragment wyemitowaliśmy w ParCraft Expressie, to można przewinąć filmik do minuty widocznej na ekranie, żeby nie oglądać całego wywiadu od nowa. Dzień dobry, Matrixie.
Dzień dobry, pani redaktor. Dzień dobry, widzowie.
Zacznijmy od pytania dosyć ogólnego. Jak oceniasz aktywność na serwerze?
Nikt nie gra. Co mam więcej powiedzieć?
Dlaczego tak jest?
Partia Skrętos, lubiąca się opierdalać, nie spełnia obietnic wyborczych. Nie ma żadnych nowości, eventów, więc nie ma po co grać.
No właśnie, event. Kiedy wystartuje event, który obiecaliście z Bartkiem?
Ja tylko dawałem pomysły, a Bartek miał je zrobić, bo ja się nie znam na pluginach.
To dlaczego eventu dalej nie ma, choć słyszymy o nim od trzydziestego lipca?
Trzeba pytać Bartka. Ale raczej nie odpowie.
Dlaczego?
Bo jak się go pytałem, to odpowiadał: zamknij ryj i zamknij gogle.
Aha. Cóż, w końcu to Bartek. Po co mu w takim razie ranga technik serwerowy?
Nie wiem. Chwalił się, że w końcu ma lepszą rangę niż ta piegowata świnia. Tak powiedział.
Chodziło mu o Jaśka?
Tak.
Oh my god, zmieńmy temat. Jakich wyników wyborów się spodziewasz? Kto wygra?
Nie wiadomo. Myślę, że gracze widzą, że Skrętos słabo rządzą, ale się okaże.
Co nie podoba się wam w Skrętosach?
Wszystko.
A dokładnie?
Nie realizują obietnic wyborczych. Obiecywali wojsko i co? Nie ma. Mówili, dużo nowych burdeli, prace, frakcje. Nie ma. Nic nie ma. Nawet graczy, bo nikt nie gra. Jest za to program Willa Plus.
Trochę prawda. Jasiek pisał, że lubią się opierdalać. Łukaszek byczku, że Moderna to stara kurwa.
A sami płakali, gdy Hipa napisała, że Janek to Godzilla, Łukaszek byczku, poddany Skrętosów.
Dlaczego partia Moderna powinna wygrać?
Powiem tak, przegraliśmy, ale i tak spełniliśmy więcej obietnic od Skrętosów.
Na przykład?
Na przykład czat głosowy.
Przecież nie ma czatu głosowego.
Parlament zatwierdził projekt, ale admin ma to gdzieś. Czekamy, aż wgra plugin na voice chat.
No dobrze, powoli kończymy wywiad. Na koniec powiedz jeszcze, co chcesz przekazać swoim potencjalnym wyborcom.
Nie dajcie się przekupić Skrętosom. Sami widzicie, jak oni rządzą. Dajcie szansę partii Moderna.
Jeśli to wszystko, to kończymy wywiad. Dziękuję.